Witam w prezentacji czterdziestego drugiego numeru kultowych autobusów P R L u od Deagostini. W tym numerze Van Hool trzysta sześć. Numer ten standardowo zapakowany jest w folię. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. Czterdziestym drugim modelem w kolekcji jest Van Hool trzysta sześć. Model ten jest w kolorze bordowym ze srebrnymi paskami. Ma obniżone sta- stanowisko kierowcy z, z drzwiami po jego stronie, wentylację, dwa schowki w dolnej części, srebrne kołpaki, drzwi w tylnej części, tyłu bagażnik, światła, srebrny zderzak, tablicę z nazwą Van Hool, duże okno, z przodu zwykłe drzwi, siedzenie kierowcy z kierownicą, dziesięć rzędów siedzeń, dwa przerwa dwa, z tyłu pięć siedzeń, w dachu trzy podwyższenia srebrne, między nimi pofałdowana blacha. W górnej części znaczek, i małe okienko. Na całej długości równe okna, dzielone na trzy części, z dodatkowymi małymi okienkami u góry. Z przodu grill, logo Van Hoola, światła, wycieraczki montowane od spodu, od strony wejścia podwójne lusterko, od strony kierowcy pojedyncze. W spodzie mamy wytłoczone elementy, skalę i nazwę modelu. Z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Na drugiej stronie mamy spis treści, zdjęcie modelu, informacje o modelu i informacje o wydawcy. Przełamanie z okienkiem. Autobus mknął przez noc. Silnik pracował miarowo i cicho. Jego jednostajny szum usypiał pasażerów, którzy co jakiś czas poprawiali się na fotelach. Bo przecież nawet najwygodniejsze siedziska nie zastąpią łóżka. Siwy mężczyzna o pociągłej twarzy nakrył się marynarką. Kilka rzędów dalej spała dziewczynka zwinięta w kłębek na swoim fotelu. Jej matka, młoda kobieta z głową pochyloną w stronę córki, próbowała przez sen odgarnąć niesforny kosmyk włosów, który opadł jej na twarz. Starsza pani w kwiecistej sukni co jakiś czas pochrapywała. Wcześniej sprawiała wrażenie dystansowej damy. W rozmowie ze współpasażerami używała wyszukanych słów i zachowywała się nieco egzaltownie. Pikuśny kapelutek, który dotąd spoczywał na czubku jej głowy, najpierw zjechał na bok, odsłaniając misterny kok, a na jakimś wyboju spadł wejście pomiędzy fotelami. Pchnął go młody chłopak, który poruszał nogą przez sen i trafił butem prosto w nietypowe nakrycie głowy. Podeszwa żyła precyzyjnie uformowany kształt, sprawiając, że stał się po prostu kawałkiem kolorowego filcu. Zniszczenie skończy się karczmarną awanturą, czy tylko miną wyrażającą arystokratyczny niesmak. Na razie ci ciszę przerwało tylko spanie, chrapanie, ktoś czasem zakaszlał przez sen. Jednej osobie nie wolno było zmrużyć oka. Mężczyzna w granatowym uniformie i czapce z daszkiem na głowie siedział za ogromnym kołem kierownicy i wpatrywał się w ciemność rozświetlaną silnym światłem halogenów. Mamy zdjęcie Van Hoola trzysta sześć i informację, że doskonale wpisywał się w estetykę przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Innowacyjnym rozwiązaniem było prze-, przełamanie zaokrąglonego kształtu nadwozia w miejscu, gdzie kończy się przednia część fotelem kierowcy. Na wysokości obniżenia zastosowano w dachu panoramiczne poprzeczne okno nazwane Vistadome. By, był to ciekawy zabieg stylistyczny, a jednocześnie kierowca nie zasłaniał widoku do przodu. Mamy zdjęcie i informację, że linia produkcyjna w fabryce Van Hool pod koniec lat pięćdziesiątych samonośne nadwozia powoli stawiały się standardem w konstrukcji autobusów. Do lamusa odrodziła koncepcja budowy pojazdów pasażerskich na podstawie ciężarówek, a więc wysuniętym do przodu silnikiem, kabina kierowcy i przedziałem pasażerskim w miejscu skrzyni ładunkowej. Po prawej stronie pokazano model trzysta sześć z charakterystycznym oknem w dachu, nazywanym Vitadome. Pierwszym zdjęciem założyciela firmy Bernarda Van Hoola było szlifowanie diamentów. Z pozornie nie, nieciekawego kamienia dzięki umiejętnej pracy tarczy szlifierskiej były podziwiane przez wszystkich kamienie. Podobną starannością firma wykazała się przy produkcji autobusów w zakładach i troszkę klockowate pudła nadwozia nabierało lekkości i eleganckiego sznytu. Projekt Van Hoola uhonorowano licznymi nagrodami. Hool marzył o budowaniu dróg i mostów, postanowił więc wybudować autostrady, aby dowozić robotników do pracy. Kooperacja z Fiatem okazała się kluczem do sukcesu dla obu firm.
Zdjęcie Fiata trzysta sześć podczas Igrzysk Olimpijskich w Rzymie dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Łowcy autografów otaczają autobus, który przywiózł sportowców do wioski olimpijskiej. Polska reprezentacja zdobyła tam dwadzieścia jeden medali, w tym cztery złote, Kazimierz Paździor w boksie, Zdzisław Krzyszkowiak w biegu na trzy tysiące metrów z przeszkodami, Józef Schmidt w trójskoku oraz Ireneusz Paliński w podnoszeniu ciężarów. Mamy zdjęcie i informację, że w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych w prospektach reklamowych publikowano wizualizacje w wykonaniu artystów. Bardzo często idealizowały one reklamowany pojazd, przedstawiały go jako większy, przestronniejszy i ładniejszy niż w rzeczywistości. W przypadku Van Hoola trzysta sześć różnice pomiędzy wizją artystyczną a rzeczywistością były niewielkie. To był naprawdę ładny autobus. Zdjęcia i informacje, że autobusy belgijskiej marki mia- miały również polski epizod. Co najmniej jeden taki pojazd użytkowało przedsiębiorstwo Orbis. Na zdjęciu wy- wykonanym w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Łowiczu po lewej stronie widać Van Hoola trzysta, Legranda Worldmastera. Pozostałości tego wo- wozu, być może tego samego egzemplarza, odnaleźli w dwa tysiące piętnastym roku miłośnicy autobusów z Galicyjskiego Stowarzyszenia Miłośników Komunikacji. Z luksusowego pojazdu przetrwała jedynie część nadwozia z oknami. Na zdjęciu widać także Fiata trzysta dziewięć pośrodku oraz Sana H sto. Zdjęcie Van Hoola trzysta sześć, który powstawał z dumnym udziałem podzespołów Fiata, silników zawieszenia oraz układów jezdnych. Takie same podzespoły wykorzystywano w autobusie Fiat trzysta sześć. Na gotowych podwoziach różnej firmy tworzyły własne nadwozia. Jednym z ciekawszych był transporter wyścigówek zbudowany przez firmę Bartotti podwoziu Fiata trzysta sześć dwa. Pojazd widoczny na fotografii został zamówiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku przez zespół Maserati startujący w wyścigach Formuły pierwszej. Przystosowano go do przewozu trzech wyścigówek. W jego wnętrzu nośny warsztat.
Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak drzwi kierowcy, reflektory, silnik, detale, obniżony przód, bagażnik, nadwozie, panoramiczne szyby w dachu, Vistadome. Mamy zdjęcie i informację, że w latach siedemdziesiątych Fiat trzysta sześć wyglądał już inaczej niż w pierwszych latach produkcji. Miał nowoczesną, bardziej kanciastą sylwetkę, lecz podwozie i podstawowe podzespoły mechaniczne pozostały takie same. Nadwozie wciąż produkowały niezależne firmy. Egzemplarz widoczny na zdjęciu został zbudowany przez firmę Armbi na, na potrzeby włoskiego przedsiębiorstwa transportowego Società Emiliana di Ferrovie, Prawie ed Automobili, dzia- działającego w Modlinie w północnych Włoszech. Zdjęcie i informacje, że jednym z następców modelu trzysta sześć, de-, dalekobieżny Van Hool Fiat trzysta dwadzieścia, wóz produkowano od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Podstawę stanowiło podwozie włoskiego producenta, na którym europejskie i południoamerykańskie, głównie argentyńskie firmy budowały własne nadwozia. Podwozie wywodziło się z ciężarówki Fiat sześćset dziewiętnaście, lecz zastosowano w nim pneumatyczne zawieszenie, co było wówczas ogromną innowacją zapewniającą niebywały komfort podróży na długich trasach. Mamy wymiary autobusu z danymi technicznymi, Virtuosi Diesla, czyli o firmie Cummins. Mamy zdjęcie Dodgeburga z silnikiem wysokoprężnym Cumminsa, który wziął udział w wyścigu Indy pięćset w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Samochód zakwalifikował się jako ostatni, osiągając średnią prędkość dziewięćdziesiąt sześć przecinek dziewięć mili, sto pięćdziesiąt pięć przecinek dziewięć kilometra na godzinę. Prowadzony przez Davis Evansa ukończył wyścig na trzynastej pozycji, lecz całą trasę pokonał na jednym baku, bez tankowania. Wywołało to ogromne zaskoczenie innych drużyn.
Zdjęcie i informacje, że produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku Van Hool U sto dwadzieścia cztery z silnikiem V osiem, Cummins V pięćset pięćdziesiąt pięć. Autobus powstał na zamówienie S N C V, czyli belgijskich kolei, które zajmowały się także przewozami autobusowymi. Pojazd otrzymał zawieszenie na dachach powietrznych. Autobusy obsługiwały linie w Antwerpii, Bułgarii, Ostendzie i innych miastach. Ostatni egzemplarz, który kursował w Mechelen, wycofano ze służby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Mamy zdjęcie i informację, że silniki Cumminsa pracowały ta także pod maskami polskich pojazdów. Stworzę-, stosowano je do napędu wozów produkowanych w jelczańskich zakładach samochodowych. Jednostka trafiła między innymi do Jelcza P R sto dziesięć D C. Był to silnik Cummins sześć C T A osiem o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Poszczególne wersje Jelcza P R sto dziesięć D różniły się nie tylko silnikami, le-, lecz także wyposażeniem, na przykład y, ogrzewaniem wodnym Webasto, przesuwanymi górnymi szybami okien, indywidualnymi fotelami bez możliwości odchylania, tylnymi dwupłatowymi drzwiami pneumatycznymi. Zdjęcie i informacje, że jednym z współczesnych silników Cumminsa serii I S B służącej do napędu lekkich ciężarówek ma sześć cylindrów ustawionych w rzędzie i pojemność sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dwa centymetrów sześciennych i mocy w zależności od konfiguracji i osprzętu sto pięćdziesiąt do trzystu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Montowany jest między innymi w pick-upach Doga dwa tysiące pięćset, trzy tysiące pięćset oraz lekkiej ciężarówce Perbit Panzer P X sześć. Jednostkę wyposażono w turbosprężarkę, system recyrkulacji spalin E G R oraz filtr cząstek stałych D P F. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Reo Speedwagon z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.